Lewy strzela jak szalony. Popis Bayernu, rozgromił rywala. Bayern Monachium jeden. F C Koeln pięć jeden meczu dwadzieścia trzy. Kolejki Bundesligi. Bayern Monachium rozgromił F C Koeln pięć jeden, a Robert Lewandowski strzelił dwa kolejne gole w Bundeslidze. Polak jest coraz bliżej rekordu Gerda Muellera. Bliscy Roberta Lewandowskiego mogą żartować, czy Polak lepiej rozumie się z żoną Anną czy Thomasem Müllerem. Tu nie chodzi już o zwyczajną dobrą współpracę obu zawodników na boisku. Oni rozumieją się bez słów, myślą tak samo. Müller, po wejściu na murawę w drugiej połowie po dłuższej przerwie spowodowanej zakażeniem COVID dziewiętnaście, odznaczył się od razu świetnym prostopadłym podaniem do Lewandowskiego. Był to pierwszy kontakt z piłką Niemca trzydzieści dwa sekundy od momentu znalezienia się na murawie. Lewandowski wiedział, w którą stronę pobiec i strzałem z pierwszej piłki pokonał Timo Horna. Dzięki tej akcji Bayern prowadził trzy jeden i odzyskał kontrolę nad meczem. Wejście Muellera uspokoiło grę gospodarzy, choć wcześniej mistrz Niemiec miał już wszystko pod kontrolą. Drużyna Hansiego Flicka prowadziła do przerwy pewnie dwa zero, strzelając gole już po pół godzinie. Wynik otworzył Eric Choupo-Moting uderzeniem głową z kilku metrów. Reprezentant Kamerunu dostaje ostatnio coraz więcej szans gry w Bayernie. Z Kolonią występował na skrzydle, ale nie przeszkodziło mu to, by trafić do bramki. W końcu, bo piłkarz czekał na gola w Bundeslidze aż pięć lat. Robert Lewandowski nie ma takich przerw, dla niego mecz bez bramki to już dużo. Po golu Choupo-Motinga Polak przeprowadził świetną kombinacyjną akcję z Leonem Goretzką. Lewy zagrał piętą, za chwilę otrzymał podanie w pole karne i w sytuacji sam na sam uderzył pewnie przy słupku. To szybkie prowadzenie trochę uśpiło gospodarzy. Zaraz po przerwie, po nieporozumieniu Dawida Alaba i Jeromea Boatenga, gola kontaktowego strzelił Ellyes Skhiri. Zawodnik gości, będąc przed Neuerem, świetnie podciął piłkę i przelobował bramkarza Bayernu. Goście zaczęli odważniej atakować na Allianz Arena, ale wejście Thomasa Muellera było punktem zwrotnym tego spotkania. Niemiecki pomocnik od razu uruchomił Lewandowskiego, który podwyższył na trzy jeden. I po tej akcji jakby całe ciśnienie spadło z graczy Flicka. Może nawet za bardzo, bo Neuer postanowił pokiwać się za swoim polem karnym. Bramkarz stracił piłkę, jednak Dominik Drexler, mając przed sobą pustą bramkę, trafił w słupek. Gospodarze nie zamierzali już więcej testować cierpliwości swojego trenera i szybko zamknęli mecz. Rezerwowy Serge Gnabry w ciągu czterech minut dwa razy pokonał Holta, a drugoplanowym bohaterem Bawarczyków został Leon Goretzka, autor trzech asyst.
Robert Lewandowski ma już dwadzieścia osiem goli w Bundeslidze. Do wyrównania rekordu Gerda Muellera, czterdzieści bramek w jednym sezonie niemieckiej ekstraklasy, brakuje mu dwunastu. Z innym Mueller, Thomasem, jest to jeszcze bardziej możliwe. O chemię między nim a Lewandowskim małżonka Anna nie musi być zazdrosna. W pozostałych spotkaniach Borussia Dortmund pewnie pokonała na własnym stadionie Arminię Bielefeld trzy do zera, natomiast VfL Wolfsburg wygrał z Herthą Berlin dwa do zera. Łukasz Piszczek B V B spędził cały mecz na ławce, Krzysztof Piątek Hertha wszedł na boisko w czterdziestej szóstej minucie, a Bartosz Białek V F L w osiemdziesiątej szóstej minucie.